M F K nie ma flesza, to w M F K lecimy bardziej. Siema, szybkie info. Sponsorem tego filmu jest W S B oraz ich projekt Letnia Szkoła Esportowa. Polega ona na tym, że polscy topowi gracze prowadzą darmowe zajęcia z ogarniania ligi, a jutro, to będzie dwudziestego piątego września, wraz z Janeczkiem pojawimy się tam jako dodatkowy cast, trochę w klimacie loży szyderców. Pula nagród to piętnaście koła, a wstęp jest za frajer, więc zapraszam do brania udziału. Link do ich Discorda, gdzie możecie dowiedzieć się więcej, macie w opisie i zapraszam do oglądania.
Podobają mi się buildy na Warfire. Jakiś brand, to się nazywał Brand the Burning Vengeance, a następny to Tank Brand. O, mam, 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 najlepszy. Dobra, gram tym buildem. This brand guide will make you nut in ten seconds.
Chciałem wam przypomnieć, że istniała taka strona, nazywała się e, Elohell?
Później.
Była.
Wiecie, co teraz tam jest?
Porno.
No, w chuj.
No wiem, bo tak kilka lat temu sprawdzałem i to było... Chciałem nostalgię poczuć, wchodzę tam hentaje same. Zamiast nostalgii poczułem, poczułem obrzydzenie, bo tam baby były gołe. Trzeba pierwszy poziom wykorzystać i zrobić jakiegoś invade'a.
Zaraz wejdę w piątkę.
Dobra, pana to.
Nie wie, nie wie, nie wie. O, zabija, zabija, zabija!
Nie wiem. Dawajcie! Nie, czemu ona przestała umierać?
Co?
O, umiera!
Zaczęła znowu!
O, ja nie żyję. Wow.
<laughs> Weź kanonka jeszcze. Nie! O!
Idziemy blue.
Open bot! <laughs> Nie mogę!
Open bot!
Dobra, open bot, teraz ja piszę. Ty!
Co on pisze?
Co jest? Co jest?
To ma nick z Kibuściego.
To ja.
Dobra.
<laughs>
Nie!
Wstaniesz?
Wyjdę? <laughs> Ale jak wróciłem! Wyszedłem, kurwa, z strzelba.
Ej, bo na pogadance pan Karin Jega oznaczył się Kamil i napisał, że ma free content. I ma w opisie nie graj gra samo trzeciej w nocy. Hashtag mastaferki z Patryczkiem.
I ma pora wytoczyć beczkę trzynaście plus. Już widzę, to jest za gość.
Ta, ta rakieta.
Ostatnio do mnie gość pisał na P W. Cały czas mnie wkurwiał i mu napisałem, <laughs> że jego rodzice umrą we śnie i go zablokowałem. I do teraz jest mi trochę głupio z tego powodu.
Nara, tak wygląda set gaming. Was zajebali was wszystkich i nic z tego nie wyciągnęli, a ja mam inhiba. A, mamy barona.
<laughs> Rotking, weź zamiałcz.
Nie chcę się, kurwa.
Jak jest lore kotkowe, to przez Rottinga wszystko?
Tak, Rotking jest catboyem serwerowym.
Nie, kurwa.
Nie zamiałczysz?
Napisz, mogę.
Weź zamiocz.
No zamiałcz, no Rotking.
Jak teraz zamiałczysz, to już za cztery miesiące będzie na
Zamiałcz to.
Dobra.
filmiku, stary.
O ja pier...
A duo partner to jest bliżej czy dalej dziewczyny?
Ty, Maciek, dla mnie zawsze jesteś bliżej niż jakakolwiek dziewczyna.
Nawet mama?
No właśnie.
Bo u mnie twoja to bliżej chyba.
Dobra, idę na topa, pierdolę tego botlane.
Fortnite jest tak seksowną grą, ale szczerze, no.
Zghostowałem.
Co to rakieta? Czemu twoja rakieta przeleciała dwa targety?
No bo nie użyłem jej.
Co?
Ty, to jest penta. Zostawcie.
Penta, penta! Jinx z Arcane?
Nie no debilu, kurwa.
Nie.
Byłaby penta.
Nie byłoby.
Jak wrzucisz to nagranie, to serio zabijecie.
Zajebie cię.
Debilu, kurwa.
E.
Jest taki durny.
<laughs> Ale Maciek, fajna penta by była, co?
Przestań mnie wkurwiać.
No, inkubator. Wkładasz tam jajka i...
Masz homunculusa.
<laughs> Nie, broja jajeczna akurat.
<laughs> Niestety, z tego homunculusa wyszła tylko broń jajeczna. Penta, zostaw, zostaw! O! O!
Pento, proszę, ściągnij ją. Pento, pierwsza w życiu. Uuu.
No i dla youtubera to zostawią.
<laughs> Taka streamerka, taka durna, taka nienawidzę jej. Koksu, możesz zagrać na innym koncie?
Nie.
Dobra, wiecie, że jechałem pociągiem tydzień temu. Jakaś mała dziewczynka się mnie pytała, jakie mam gry na telefon. I ja jej tam pokazuję, wiesz, kurwa, jakiś taki Archero czy coś, ona mówi, że nie, są normalnie Fall Guys na telefon, przysięgam. Bo ja to pobrałem sobie, zagrałem jedną gierkę z nią. Tam był kurwa skin ze Squid Games.
Dobra, Maciek, dawaj. Rengar Berserki. Rengara, Rengara, Rengara.
Dobra, Co?
Co?
Bo to jest tyle mamony, to jest tyle mamona.
Ja pierdolę. Potnę się w G T R P, potnę się w G T R P i w prawdziwym życiu już się pociąłem.
Ja pierdolę.
Co to jest?
Słuchaj,
Maciek, Maciek! A.
Ja się tak healują.
F, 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 poddawajcie to kurwa.
Dajcie, no jesteśmy held hostage przez same siebie.
Dawajcie! No nie, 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 pod, nie podejmę.
Zadecyduj po tym, jak z Rengarem się spotkasz.
Dobrze.
Pokaż, co zrobił Rengar.
Dobra, jeden na jeden z Rengarem. Nie, no nie, poddaj i tak.
Nie, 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 proszę. Chodźcie, chodźcie.
Barona zrobić, darmowy jest.
Tak, Baron free.
Barona?
O kur...
Pa. Pięknie.
Szczerze, też się zdziwiłem.
Słuchajcie, bo ja mam tysiąc dwieście R P, nie wiem, co z tym mogę czekać na jakiegoś skina, czy jakiś opening potem zostawić.
Kup mi gifta.
Kamil, ty masz kurwa League Unlock na drugim koncie, no jak można być tak chciwą kurwą?
Gifta.
Jak ty to zrobiłeś taką jakość getto?
Przybliżyłem mikrofon. Czekaj, mam jeszcze drugi mikrofon, to jest śmieszniejsze.
O kurwa, już słyszę.
Okej, jeżeli papą pasami ktonem aselowi.
Assalamu alaikum, assalamu alaikum,
Super right of the show,
Ej, Kuba, pierdolnij w ten mikrofon jak możesz. Weź z tym mikrofonem jeszcze wejść na voice chat w lolu. Ja się mutuję na Discordzie. Koksa też dobrze słychać. Ja nie wiem, czy mam iść do dżungli. Jakiś team comp? Jakiś team comp, Kuba?
Eee, hmm. Możesz iść ramusem.
Powtórz, powtórz, nie zrozumiem.
Możesz iść ramusem.
Za dziesięć sekund będę.
O, akurat myszka mi nie przestała. Kurwa.
Ale myślę, że jak kupisz zonie, no i będziesz miał jeszcze R K, to ciężko będzie ciebie zabić.
Tak, będę miał zonie, e, wszystko po... O kurwo jebana, no. O ja pierdolę. Kurwo, no ja pierdolę, no ja pierdolę.
On ma zero H P, to nie jest Niko. Kuba, masz jakiś instrument muzyczny? Harmonikę może albo gitarę?
Jest pierwsza w nocy.
<laughs> Nie pytałem o godzinę, pytałem, czy masz instrument jakiś.
Mogę iść po gitarę.
To jest lepsze niż bot muzyczny, pójdź dalej.
Witamy w Radio Anterias.